No cześć, witam wszystkich. Zapraszam dzisiaj na arenę dla odmiany, dla odmiany. Zagramy arenę. O, mamy tu jakiś bilecik. Okej, dwa, nawet dwa kart do karczmy. <laughs> Tak, to zgadzam się, zgadzam się, nie będę odmawiał. <laughs> Kim tu zagrać? O. Kim tu zagrać? Wojownikiem, druidem, może druidem, co?
Jestem gniewem krainy ognia.
Dawno nie było druida, zobaczymy, co? Okej. Zobaczymy, zobaczymy. Co tu brać, co tu brać? Smoki, jakieś smoki. Smokofilomidanki. Zobaczmy tu okrzyk bojowy jakieś. Niebiańskie, nie, dobra, baśniowego. Może baśniowego weźmie, weźmiemy, co? <laughs> Baśniowego. Co tu brać? Może wysiew jakiś. <laughs> Wysiewa? <laughs> Zagonią, nie umarły, nie umarły. Sam po co mi nie umarli? <laughs> Po co mi nie umarli? Dobra, bierzmy tu tego może. Jak już. <laughs> Uliczna miotełka. <laughs> Będzie zamiatać. Nie, bierzmy druida może. <laughs> Te, te, druida rafy. <laughs> Jak to druid, to druida. <laughs> Co tutaj teraz? Jaj, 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 to nie umarły, tu jakiś wpadł nie umarły, nie wiem. No dobra, bierzmy. Trudno. <clears throat> Co tu teraz? Co tu teraz? Posiew zarazy. <laughs> Może, nie wiem. Kiedyś było coś takiego, to w dziczy chyba, co? W dziczy już teraz jest, co? Tu nie umarły, nie umarły, nie umarły, nie umarły. Dobra, bierzmy tu może, nie wiem, za trzy, za trzy może. Za trzy. Korzonki jakieś są. <laughs> Żywe korzonki. <laughs> Kolco zwierzę nie umarli. Wow, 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 wow. Widmowy rycerz może weźmy. Zobaczymy. Coś tu dziadek narobił tutaj, powiecie. <laughs> Co? <laughs> Dobra, dajmy tutaj może te kidajła weźmy. <laughs> Co tu jest? Murloki, murloki, wymiana, zryw. Co teraz tutaj? Bierzmy to, kapłankę może. Nie wiem. Znak, znako. <laughs> Znako. Może ziemne łuski. Co teraz tutaj brać? Co tutaj?
Trzy pance. Może ran, rannego wezmę. <laughs> Ranny. Nie umarli sami, sami nie umarli. No dobra, bierzmy tu za, za trzy może. Znowu tu nie umarli. No trudno, bierzemy. <laughs> Natura, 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 drzewce. No dobra, bierzmy ten wysiew może. <clears throat> Okej. To jakaś druidka rajdu może. Może weźmy, nie wiem. Co? Druidkę rajdu. <laughs> Okrzyki bojowe jakieś tam mieliśmy. Mamy chyba, co? Czy nie? Gruba ryba. <laughs> To... Dobra, bierzmy. Bierzmy tą grubą rybę. Grubą rybę. <laughs> Co teraz tutaj? Szkieletornia jakaś. <laughs> Trucizna. <laughs> No bierzmy to. Jadowite skorpiony jakieś. <laughs> Zombiaka, zombiaka. No dobra, bierzemy zombiaka. Może coś przywrócimy. <laughs> To przywrócimy czy nie? Czy się uda, czy nie? Dobra, bierzmy to może. Co teraz tutaj? Co tu brać, co tu brać? Same nie umarli. <laughs> Bierzmy to może. Panią miksturę. <laughs> Królika lisza może, co? Królika lisza. Weźmy. O dobra, mówca jakiś, mówca. <laughs> Pająki może, pająki. Echo, echo sonda. <laughs> Tutaj co tu? Kodo jakiś, kodo. Czy echo brać? Nie wiem sam. Co robić mam? <laughs> Wow, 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 wow. Za cztery tu nie mamy. Dobra, bierzmy za cztery. Niech tu idzie ta piramida w górę może. <laughs> Drzewniaki może weźmiemy, drzewniaki.
Kurczaka jakiegoś nie, nieumarłego. <laughs> Bierzmy no, jajo. <laughs> Ojeju, <laughs> co się stało? Będziecie mówić. <laughs> No dobra, zagrajmy. <clears throat> Zobaczymy. Pobawimy się, no oczywiście, pobawimy się. Może, może to inaczej trzeba było e, tutaj pobierać te karty. To, ale trudno, no zobaczcie, co, co będzie. <laughs> Co będzie. Okej. O, rycerz śmierci, rycerz śmierci tu.
Po śmierci będą mi służyć.
No dobra, zobaczymy, zobaczymy.
Muszę chronić.
Okej, dobra, zostawię to. <clears throat> Zostawimy, co? Czy nie? No dobra, zagrajmy tu może z prowokacją, co? jeden trzy, co?
Gotowe.
Nie ma sensu tu y, dawać trzy jeden. No i tak leci już, leci, oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. No dobra, zagrajmy takie jajko. Jajko. I co teraz, co teraz? Może, może jakiegoś drzewniaka, drzewniaka, co? Drzewce. <laughs> Drzewniaka.
Gotowe.
<laughs> Drewniaki takie kiedyś by, były e, z moich czasów. Chodziło się w drewniakach. <laughs> Dobra, zagrajmy tu, dajmy jaj, jajowi może, co? Jajo. <laughs> Bo to liczymy na agonię jakąś. Na agonię, no bo co? Okej, lećmy tutaj dwa małe punkty, dwa. Malutkie, malutkie. Tch. I już tu jedzie na jajo i o to mi chodziło. O to mi chodziło, o to mi chodziło. No i dobra, mamy tutaj trzy, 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 trzy. Co teraz tutaj? Mm, trzy pojedzie, pojedzie. To dajmy plus jeden, co? Plus jeden może. I jakiegoś drze drzewniaka. <laughs> Drzewniaka. Dwa. Przy, przyzwiemy, przyzwiemy. E, potem, potem. Może na razie do ręki, do ręki. <laughs> A tu posieczę go chyba, co? Jak już tu monetę walną, <laughs> to, to, to posieczę, oczywiście. Oczywiście, że tak. Ale tu jedzie, ale jedzie. Niesamowicie, niesamowicie. No dobra, trudno, no trudno. No dobra, zagrajmy coś takiego może, co? Jak stronnik zaatakuje, no to zniszczymy go. Zniszczymy, dobra. Jednego drzewniaka. <laughs> Zagramy jednego.
No i czekamy, czekamy. Prowokacja, śluzy jakieś. <laughs> To, to ci dopiero, to ci dopiero. Wow, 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 wow. Co teraz tutaj? Dobra, zagrajmy to może. I drzewniaka, i drzewniaka. <laughs> Co? Tu musimy jechać, no. Trudno, śluza. Weźmy śluza. <laughs> Okej.
Moja tarcza
Oj, tu pięknie, pięknie to zrobił, pięknie. Ale mu przypasowało. Wow, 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 wow. Nie, tego nie chciałem. <laughs> Tego nie chciałem. Ale pojechał. Ładnie, ładnie to zrobił. Ładnie, ładnie. Co tutaj? Muszę sześć do zdrówka? Nie.
Plaga pochłonie was wszystkich.
To nie ma komu, nie ma komu. Dobra, drzewniaka jakiegoś. I jeden, no jeden tutaj musimy jechać. Musimy na tę prowokację, nie ma, nie ma wyjścia. <laughs> Nie ma wyjścia. Ale tutaj ładnie doładował. Pięknie, pięknie. Nie powiem. <laughs> Nie powiem. Co tutaj teraz? Co tutaj robić? Co, co robić? <laughs> Ten tu namieszał, co? Czempion. Ja, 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 ja. Jak to załatwić, no? Jak to załatwić? Masakra, masakra. Weź tu graj, no weź tu graj. Ile tu trzeba się nagłowić, nagłowić. O, ale świetnie, świetnie tu. Jak on, jak on to robi? Powiedzcie mi. <laughs> Jak, jak on to robi? Tu nie mam szans w ogóle, nie mam szans. <laughs> Co? Posieczył jak nie wiem, posieczył. <laughs> Co?
Przyjąć na klatę jeszcze, jeszcze, jeszcze tutaj. Przyzwał. <laughs> Nie. Powinienem się poddać już. Powinienem się poddać. Gnule jakieś zaraźliwe. Jeszcze tu zarazy jakieś. Puści. <laughs> Puści zarazy. Sadzonki jakieś, nie wiem. <laughs> Tu dwa obrażeń. A co to dwa? Weź tu gra, no weź tu graj. Przyjmę, no przyjmę tu. Pal licho. <laughs> No dobra, niech bierze, no trudno. <laughs> Niech bierze. Niech to bierze. Już dziadek nie ma szans. Nie ma szans. O, zobaczcie, zobaczcie, co tutaj się, się dzieje. <laughs> Dziękujemy. To wszystko. <laughs> Zrywa, szarża. <laughs> Świetnie to załatwił, świetnie. Ale no tak. Pięknie, pięknie. Porażka. Świetnie tutaj. Dziadek nie daje rady, nie daje rady. No trudno, no trudno. Jedna porażka jest. Jedna jest. No dobra, ale to już następnym razem może zagramy, co następny filmik będzie. Oglądajcie. Nie, nie przegapcie. Te osoby, które subskrybują mój kanał, oczywiście dostaną powiadomienie. Jak się wam podoba to, co dziadek nadaje, no to oczywiście serdecznie zapraszam. No. Hej, pozdrówki, życzę jak najwięcej wygranych, jak najwięcej. <laughs> No dobra, pogramy jeszcze, pogramy, oczywiście, no. Nawet yy, te osoby, które nie będą subskrybowały, to dziadek i tak zagra. To miejcie na uwadze, że będzie następny meczyk. To jeszcze nie koniec. <laughs> Na razie jest jedna przegrana, jeszcze mamy dwie szanse. <laughs> Do zobaczenia, życzę jak najwięcej wygranych. Hej, cześć.